Co czytam? Powracam do tej rubryki, która troszkę została zapomniana przeze mnie i może ktoś myśli, że już nic nie czytam, ale te rzeczy, które czytałem, może się nie nadawały, żeby zachęcać do lektury, bo były bardzo specyficzne. A więc dzisiaj propozycja na jesienną lekturę. Kobieta w Watykanie. Magdalena Wolińska-Riedi, Kobieta w Watykanie. Dlaczego sięgnąłem po tę książkę? Bo październik i mamy papieskie rocznice i wspomnienia. Przeżywaliśmy 13 października Dzień Papieski, 16 października 41. rocznicę wyboru świętego Jana Pawła II na stolicę Piotrową. 22 października będzie wspomnienie świętego Jana Pawła II. A więc książka w sam raz papieska. Jak żyje się w najmniejszym państwie świata? Watykan nie jest mi obcy. Mieszkałem w Rzymie wiele lat, w domach, które były związane z Watykanem. Wielokrotnie przekraczałem watykańskie mury i na liturgie papieskie, ale też na zwyczajne zakupy w spożywczym, w aptece, żeby kupić sobie może jakieś małe radyjko lepsze i tańsze niż w rzymskich sklepach. Znałem też jednego gwardzistę, który zaprosił swoich przyjaciół, w tym mnie, na przysięgę swojego czasu, a więc mogłem podejrzeć jeszcze kilka innych miejsc. Miałem też znajomych w L'Osservatore Romano, którzy wprowadzali mnie do ogrodów watykańskich. Zwiedzałem ogrody w Castel Gandolfo. A więc ten świat może nie jest dla mnie aż tak bardzo obcy i tajemniczy. Ale wziąłem tę książkę chętnie do ręki. Książka, która mówi o strukturze państwa watykańskiego, przedstawia osoby, które tam mieszkają, bo to nie tylko duchowni, ale też i grupa ludzi świeckich. Tłem tej opowieści jest Gwardia Szwajcarska, bo dobrze wiemy, że pani Magdalena jest żoną gwardzisty i z tego powodu właśnie mieszkała na terenach watykańskich. Pisze o tym, jak się wychowuje dzieci w Watykanie, jak się prowadzi dom, jak uczestniczy się w życiu duchowym Watykanu. To nie jest tylko świat duchownych, ale także świat, byśmy powiedzieli, ludzi normalnych, którzy mają codzienne życie, robią zakupy, spacery, imprezują, oczywiście w sposób, domyślamy się, dosyć stonowany, i gdzie się także modlą.
Kończy się ta książka pięknymi portretami pierwszych mieszkańców Watykanu, świętego Jana Pawła II, Benedykta XVI i papieża Franciszka. Portrety bardzo osobiste, bardzo piękne, bo utkane z osobistych doświadczeń autorki. Ta książka to nie jest przewodnik turystyczny, to nie dzieło historyczne, ale piękna, sentymentalna opowieść, bardzo osobista, bardzo kobieca, podróż do świata, w którym pani Magdalena przez wiele lat żyła. Tłem jest środowisko Gwardii Szwajcarskiej. To świat autorki, ale nie brakuje wiele ciepłych anegdot, także i technicznych, i historycznych elementów, które pozwalają nam lepiej zrozumieć ten świat. Jest to opowieść także o sprawach trudnych, ale napisana z wielkim jakimś wyważeniem, spokojem i z szacunkiem. To piękna historia o rodzinie, o wierze, o umiejętności patrzenia na otaczający świat. Polecam na jesienne wieczory. Czyta się to naprawdę pięknie. Amen.